No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i dzisiaj znowu porozmawiamy o cheaterach, bo dzieje się sporo w tym temacie w ostatnich dniach. Mój wczorajszy materiał pokazał wam, że nie każdy koniecznie musi zmagać się z tym problemem z cheaterami, ale to nie zmienia faktu, że ten problem niestety występuje i szczególnie ci, którzy grają bardzo regularnie, no najbardziej są właśnie narażeni na to, że cheaterzy niszczą im e, po prostu wrażenia z rozgrywki. To jest w ogóle gameplay, jak widzicie, jeszcze z Werdańska, e, w moim wykonaniu z drzewko, e, zatytułowany Lobby pełne cheaterów, więc zobaczcie sobie w tle, jak od długiego już czasu e, towarzyszy nam ten problem z cheaterami. Różnica jest taka, że wtedy, gdy był ten gameplay, nie było żadnego antycheata, a w chwili obecnej antycheat Call of Duty już jest. Jest on nazwany Ricochet i został, że tak powiem, zaimplementowany właśnie do serii C O D wraz z, jeżeli dobrze pamiętam, Calderą. Więc no już trochę czasu od premiery tego antycheata minęło, już trochę tematu ten antycheat zdążył przerobić i koniec końców powinien z każdym to, ale każdym miesiącem działać po prostu lepiej. Jak jest? No jest na pewno zdecydowanie lepiej yy, niż to, jak było właśnie za czasów Werdańska, ale nie jest idealnie. Nagrywam ten materiał dzisiaj yy, dlatego, że wczoraj yy, w godzinach wieczornych czasu polskiego Call of Duty oficjalnie przyznało się do tego, że w ostatnich dniach ANTYCHEAT Ricochet miał problemy z detekcją cheatów. Nie działał poprawnie, co mogło powodować zwiększoną ilość właśnie nielegalnych graczy korzystających z nielegalnego oprogramowania na serwerach. Powiązane jest to z tym, że tak jak zresztą to wczoraj też mówiłem, ogół społeczności Warzone od kilku dni bardzo mocno narzeka na zdecydowanie zwiększoną ilość cheaterów w swoich lobby. Możecie dać znać w tym miejscu, jak to z waszej perspektywy wygląda. Czy poczuliście w ostatnich dniach właśnie taką kolosalną różnicę względem ostatnich miesięcy, czy nie? Ale no właśnie, Call of Duty oficjalnie swój statement wygłosiło. No i co ważne, wygłosiło ten statement w taki sposób, że problem ten został rozwiązany, więc jakoby antycheat znów miał wrócić do prawidłowego działania i znacząco obniżyć możliwość po prostu używania cheatów na serwerach. Oczywiście bardzo ciężko jest to sprawdzić, a czy faktycznie miało to jakiś większy wpływ. W zasadzie najwięcej w temacie tego, jak obecnie wygląda sytuacja z cheaterami, e, mogą e, mieć do powiedzenia osoby, które grają w tę gierkę codziennie po pięć, plus godzin, bo myślę, że to właśnie tego typu gracze wiedzą doskonale najbardziej, jak wygląda sytuacja. Ja swojego doświadczenia, mimo że ostatnio bardzo mało grałem, od trzech miesięcy przegrałem prawdopodobnie tyle godzin, co zazwyczaj przegrywałbym normalnie w kilka dni, ale ze swojego doświadczenia, odkąd ten anty-cheat Ricochet w grze jest, to mogę powiedzieć, że jak dla mnie zdecydowanie Zdecydowanie ta sytuacja z cheaterami jest lepsza. Ja to powtarzam wielokrotnie, że za czasów właśnie Verdańska takie lobby, które właśnie teraz obserwujecie tutaj w tle, no to zdarzały się w zasadzie co mecz. Jeżeli nie było meczu z cheaterem, to można było świętować. Natomiast oczywiście zazwyczaj w takim meczu i tak się gdzieś zginęło. No i generalnie to był bardzo nieprzyjemny okres do grania. Takich czasów, jak właśnie te ciemne strony Verdańska, ja osobiście już nigdy później nie doświadczyłem, co jasno sugeruje, że właśnie ten anty-cheat no, wprowadził, wprowadził spore zmiany i poprawę tej sytuacji, ale tak jak mówię i powtarzałem to wielokrotnie, problem z cheaterami nie tylko w serii Call of Duty, ale ogólnie w grach multiplayer, to jest problem, który ciągnie się od wielu, wielu lat i dopóki nie wejdą jakieś zmiany w kodeksie karnym międzynarodowym co do oszustów również i w takiej błahostce, jaką na pierwszy rzut oka mogą być gry online, to zawsze ten problem z cheaterami będzie występował, bo po pierwsze są po prostu smutni ludzie, którym sprawia radość niszczenie tej radości u innych. Jakkolwiek to brzmi, ciężko to, myślę, takiemu zdrowemu człowiekowi pojąć, ale wydaje mi się, że wbrew pozorom jest całkiem sporo takich osób. A po drugie, to jest też bardzo dochodowy biznes. Jest bardzo dużo leszczy, którzy nie potrafią sobie radzić w takiej grze jak Call of Duty i zamiast szlifować swoje umiejętności, idą na łatwiznę i wykupują usługę tak zwanego boostingu, przez co wbijają nagrody, którymi mogą potem się chwalić znajomym, chociaż wątpię, że tacy ludzie mają znajomych, chwalić się jakimś innym ludziom z internetu. No jakby chyba tak najlepiej to, e, najlepiej to opisać, podbijać sobie sztucznie ego w taki sposób, więc te dwie rzeczy determinują e, to, że cheaterzy zawsze będą, pod kątem takim, że oni zawsze będą chętni do tego, żeby właśnie tych cheatów używać. No a drugą kwestią jest to, że wielkie korporacje e, tworzące gry nie potrafią sobie z tymi cheaterami właśnie poradzić z poziomu technicznego, no bo jakby nie ma prawdopodobnie na świecie gry, która nigdy nie miała problemu z cheaterami e, i jest bardzo mało gier, które mają bardzo minimalny problem z cheaterami, co też jasno i dobitnie pokazuje, że ten problem jest po prostu globalny i taki ogólny. To nie tylko Call of Duty. My oczywiście gramy w to Call of Duty i to tutaj najbardziej tego doświadczamy.
Natomiast no jakby myślę, że każdy inteligentny człowiek nie powinien się dziwić, że po prostu co jakiś czas albo w niektórych momentach ci cheaterzy są zwiększeni względem innych momentów w grze, no bo, bo nie wiem, bo jest właśnie jakaś aktualizacja cheatów, cokolwiek. To są jakby dwie na przemian walczące ze sobą podmioty, czyli deweloperzy, którzy próbują walczyć z cheaterami i ludzie tworzący cheaty, którzy próbują walczyć z obchodzeniem zabezpieczeń do cheatów. I ta spirala tej, tej, że tak powiem, walki między sobą trwa i trwać będzie. Natomiast odnośnie jeszcze tego, jeszcze moi drodzy, tego um, update'u Ricochet, który został przez Activision wczoraj ogłoszony, to radziłbym wam, że tak powiem, patrzeć na to troszkę z przymrużeniem oka. O ile ja faktycznie ten anti-cheat doceniam, bo on zmienił tę sytuację, o tyle no jakby łatwo jest wygłosić suchy statement, który uspokoi w teorii troszkę graczy i nie, że sugeruję, że to na pewno jest blef, ale myślę, że nie do końca związane było to z tak prostą rzeczą jak problemy z detekcją cheatów, tylko po prostu wiecie, no to jest właśnie ta na przemian trwająca walka, że w pewnym momencie ten anti-cheat troszkę lepiej sobie dzia- radzi, w drugim momencie trochę gorzej, ale generalnie całościowo problemu z cheaterami nie rozwiązuje. To, co tam jest ciekawe też, to to, że Activision oficjalnie zachęca do tego, żeby każdego podejrzanego gracza zgłaszać e, poprzez funkcję e, reportu w grze. E, no ja wam powiem, że z tą funkcją e, reportu w grze jest e, tak naprawdę drugi temat, temat rzeka, który wielokrotnie też poruszałem na tym kanale, czyli potencjalne niesłuszne nawet bany, ale w głównej mierze shadow bany dla ludzi, którzy są zgłaszani przez przewrażliwionych i mających już dość tego wszystkiego innych graczy. Sytuacja jest prosta. Dopóki w Call of Duty tematem przewodnim jest temat cheaterów, to właśnie do wtedy ludzie w bardzo wygodny sposób każde podejrzane zagranie będą od razu kwalifikować do cheatera, no bo z drugiej strony czemu mieliby tego nie robić, skoro doskonale wiedzą i wszędzie słyszą, że jest problem z cheaterami. To jest jakby automatyczna, automatyczna taka rzecz, która się włącza, może u nie każdego, ale u większości graczy, którzy po jakimś przegranym pojedynku, po jakimś zgonie, e, no mają po prostu bardzo prostą wymówkę, tak, że zabił ich cheater. Przecież to było niemożliwe, żeby oni tutaj zginęli, niemożliwe, żeby ten koleś wiedział, e, że oni tutaj przecież są.
Także z jednej strony można mieć pretensje, z drugiej nie. No i to potencjalne, moi drodzy, zgłaszanie cheaterów oczywiście pomaga. Pomaga, bo myślę, że bardzo dużo kont jest banowanych dzięki właśnie systemowi re-, reportów. Natomiast z drugiej strony ile osób cierpi na zasadzie właśnie tych niesłusznych reportów. I to jest coś, co kiedyś już mówiłem, ale mam wrażenie, że nie do końca mnie w tej kwestii posłuchaliście albo nie pamiętacie. Ale to pytanie do deweloperów kiedyś padło na jednym z tych takich, wiecie, zamkniętych calli dla content creatorów z deweloperami, które zazwyczaj dzieją się przed nowymi sezonami w Call of Duty. I odpowiedź deweloperów w kwestii tych shadowbanów i zgłaszania kont była prosta. Oni zdają sobie sprawę z tego, że ten system nie jest idealny, że cierpi przez niesłuszne reporty wielu graczy, przez te shadowbany, ale na ten moment nie są w stanie tego inaczej zrobić i stawiają na to, żeby niestety niektóre jednostki cierpiały i dostawały te shadowbany, ale żeby też koniec końców banować mnóstwo, ale to mnóstwo kont. I tam padła nawet, padł nawet statement sugerujący, że dzięki tym reportom no, banowane jest zdecydowanie więcej graczy niż mogłoby nam się wydawać i jest to oczywiście bardziej korzystne w dalszym ciągu względem tych niekorzystnych aspektów reportów, czyli tych shadowbanów, czyli e, więcej na tym zyskujemy niż tracimy e, w takim wielkim skrócie. No ja myślę, że to podsumowuje nam wszystko. Trzeba się pogodzić z tym, że system jest kulawy, ale system spełnia swoją rolę, przynajmniej w iluś tam procentach dla deweloperów, więc dopóki nie znajdą innego rozwiązania, lepszego, lepiej działającego, to będzie to działało właśnie w ten sposób. A czy znajdą takie rozwiązanie? Wydaje mi się, że cały czas nad tym prace trwają, ale to też nie jest coś zero-jedynkowego, coś co nagle się pojawi i rozwiąże wszystkie problemy, e, no bo, bo jakby to nie jest nigdy czysta walka. Z tymi cheaterami nie da się po prostu walczyć w zero-jedynkowy sposób. Jest mnóstwo mm, serwisów e, tworzących te cheaty, są cheaty tańsze, są nawet darmowe, są cheaty oczywiście drogie, e, są różne rodzaje cheatów, e, moi drodzy, od wallhacków po jakieś E S P, aimboty, soft aimy. Jest tego naprawdę dużo i pewnie jeszcze dużo więcej rzeczy, o których nawet nie zdajemy sobie sprawy. Wielokrotnie wam pokazywałem z ciekawości, jak wygląda perspektywa takiego cheatera e, grającego w Warzone, do czego ma tak naprawdę dostęp e, i tak dalej. E, natomiast no jakby tak samo jak tęgie głowy pracują e, w deweloperce Call of Duty i walczą z cheaterami, tak samo tęgie głowy tworzą te cheaty i to jest, wiecie, to jest koniec końców zawsze praca ludzka, walka między jednym umysłem a drugim, który stworzy albo przeciwdziała tworzeniu albo działaniu takich cheatów. Jakby, no, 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 no myślę, że to jest raczej oczywiste, jak ta sytuacja wygląda. Dlatego takie statementy, że tutaj antycheat nie działał, ale już go naprawili, już działa, nie oznaczają to, że nie ma już cheaterów. Oznacza to potencjalnie, że na chwilę więcej cheatów jest wykrywalnych przez antycheata, ale zaraz znowu będzie aktualizacja cheatów i ten antycheat znowu będzie musiał zbierać informacje, żeby znowu móc wrzucić statement, że antycheat został zaktualizowany i teraz więcej cheatów znowu jest wyłapywanych. I tak w kółko, w kółko, w kółko. To jest, moi drodzy, niekończąca się historia. Historia, z którą grając w koda, grając w grę online, niestety trzeba się pogodzić. Sami wiecie, jak bardzo gardzę, gardzę naprawdę cheaterami. Wielokrotnie psuli mi nie tylko co grę, ale nawet cały dzień. Chodziłem wkurzony, bo jakiś cheater mi po prostu wyprowadził mnie z równowagi. Jestem osobą, którą niestety łatwo wyprowadzić z równowagi i gdy widzę takiego właśnie cheatera, jak chociażby tutaj jakiegoś Polaka, jeszcze za czasów Werdańska odpalonego, no to krew, krew naprawdę dopływa mi w miejsca, gdzie nie powinna, w nadmiernej ilości i jest grubo. Natomiast zawsze, gdy ochłonę, dochodzę do wniosku, że czemu ja się cholera jasna denerwuję, jak ja osobiście nie mam na to wpływu. Jakby koniec końców jesteśmy skazani na taką właśnie walkę trochę z wiatrakami. No i jedyne, co bym sobie życzył, to po prostu właśnie jakiś kodeks karny, który by gwarantował uprzykrzenie do końca życia, życia właśnie nawet takim cwaniaczkom oszukujących w grach online. Ja wiem, że to jest promil w skali problemów tego świata, ale ogólnie nie lubię każdej formy cwaniakowania i zalicza się do niej również właśnie cheatowanie w grach online, dlatego coś takiego jest moim marzeniem, ale, ale to jest takie, wiecie, bardzo życzeniowe marzenie, no bo też zdaję sobie sprawę, że pewnie prędko się to nie wydarzy, o ile kiedykolwiek się to wydarzy. Raczej bym się skłaniał ku temu, że może się to nigdy nie wydarzyć. Także Ricochet został zaktualizowany, prawdopodobnie teraz będzie troszkę lepiej, ale na jak długo, tego nigdy nie wiemy. Mam nadzieję tylko, że jak najmniej ci cheaterzy wam uprzykrzają życie, no bo też zdaję sobie sprawę, że od tego, ile was gra w Warzone, e, zależą też e, moje zasięgi, e, które oczywiście nie są najważniejsze z waszej perspektywy, ale z mojej już trochę tak, bo im bardziej zdrowy ekosystem w grze, im więcej pasji i zainteresowania grą, tym lepiej mi się też tworzy content, bo po prostu więcej ludzi to ogląda i mogę bardziej kombinować z różnymi formatami, także myślę, że sprawa jasna. Kończymy ten materiał w momencie, gdy odpalony Polaczek ginie na Werdańsku, ale ten drugi to sklaczuje czy nie? Zobaczmy to jeszcze.
Jestem ciekaw, jak to było, bo już nie pamiętam tego gameplaya. To chyba chłopy na tym dachu nie było odpalone. Tak, one nie były odpalone, niestety. Refcue sklaczował, ale dostał tutaj głowę. Nie, muszę to, do <laughs> muszę to zobaczyć do końca, bo jestem ciekaw, czy ci odpaleni Polacy tutaj cheatowali, czy nie. Tego sobie dobił, ale tam dostał snajpę z drugiej strony. Zobaczmy, moi drodzy. O, zginął. Zginęli, nice. Ale chyba ich zabili tutaj kolejni cheaterzy, dlatego ten materiał był nazwany lobby cheaterów. E, bo tak patrzę na ten level, Pazzo Pergesu i coś mi się wydaje, że to też pewnie był odpał. Zobaczmy jednego fraga w wykonaniu tego delikwenta i będziemy wszystko wiedzieli, będziemy mogli też się pożegnać. Uwaga, a no tak. <laughs> No tak, no tak. Tak było na Werdańsku w pewnym momencie, widzowie, naprawdę. W jednym lobby było nawet kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu cheaterów. Niesamowite to było. To było niesamowite. A, i właśnie często było tak, że jeden był cheaterem, a drugi był boostowany. Niekoniecznie, że był cały team cheaterów, tylko jeden cheatował, drugi był boostowany. Obrzydliwe to było. To było obrzydliwe. Ten Paco Pergesu to był żuczek cheater. To był żuczek ten cheater, ale to już nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że Paco Pergesu już nie gra w żadną grę online. Dzięki za dzisiaj, moi drodzy, i miłej reszty dnia. Mówi Goldzor. Na razie.